Okej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z oceniania gildii na moim kanale. Ja jestem Ratiwu i jeżeli ten odcinek ci spodoba, nie zapomnij go zlajkować. Prosiłbym was pod tym odcinkiem o 100 łapeczek w górę, napisanie komentarza jakiegokolwiek, a jeżeli będzie miał on treść zdrówka, dostanie on oczywiście serduszko tutaj ode mnie na starcie. A jeżeli tego nie robisz, zasubskrybuj mój kanał. A jeżeli to właśnie teraz zrobiłeś, albo już wcześniej, kliknij jeszcze ten dzwoneczek obok, żeby otrzymywać wszystkie powiadomienia z mojego kanału. A ja już wam tutaj nie przedłużam, zapraszam was na odcinek z Zenciakiem. Elo, elo. Okej, tepniemy się teraz do pierwszej gildii. Ogólnie Zenciak. O właśnie, chory Zenciak. No. Ale ty jesteś zdrowy.
Siema.
No cześć, cześć.
Tutaj Zenciak.
Dobra. Dobra.
Mam 39,5 stopnia gorączki. W dzisiejszym odcinku z Reaktiwu ocenimy gildię PW.
Dobra, nikogo to nie interesuje, naprawdę.
Czy jesteś gotowy?
Jestem gotowy, wasza seksmasterka jest zawsze gotowa. Dobra, więc tak, ta
Krystal.
gildia ogólnie jest tutaj, jak widzicie, mega trochę rozbudowana, bo ma trzy... Ty, chodź tu zobacz, ty.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Pa, na górze. Pa.
Ej, patrz, kot.
Ale patrz, o, to ja, ty.
Pa, to ty. <laughs> Ej, patrz, rzucę go.
Ale patrz w ogóle, to są trzy staki te, trzy sandfarmery.
<laughs> Piękna, piękna, naprawdę.
I pa, tutaj jeszcze ten, o kurcze, fajne. Chodź zobaczymy dół.
Kurde.
Dwa żółwiki. Ty, podoba mi się, a tobie?
Dla mnie jest ona najpiękniejszą gildią na świecie. Top model, jak dla mnie.
Dobra, chodź tu do środka. Dawaj, gdzie ty jesteś?
Okej.
Dawaj, chodź, zejdziemy tu w dół.
Tutaj jestem.
Dawaj.
Ej, słuchaj. Ej, kurde, ale zajebiste, ja to chcę.
No mówię, to jest sztos gildia, ty, pa tu.
Ej, słuchaj mnie teraz.
No.
Teraz informacja do twoich widzów. Także polecam.
Ale ogólnie jak zostawicie tu łapeczkę, to wtedy możecie wbić. Taka prosta zasada, nie Zenciak?
<coughs> No.
No, dobra, tutaj mamy jakieś enchanty, to tam nieistotne. Co my mamy tu dalej?
Ej, serio się duszę.
Ty patrz, pokój Pottera, ty. Chodź, zostaniesz Potterem.
Kotek! Ej, o!
Jezu, respisz im biedne oceloty.
Dzieci.
No.
Ej, jak... Ej, fajny kot.
Czemu zrespiłeś siebie? O Jezu, aż uderzyłem, chodź. Pa, ty.
Jestem kotem w tą grę. Ej, jak oni...
Pokój X, ty, pokój X, pokój X, Juleczka i ty.
Ej, co to jest za gildia, lol? Jak oni tutaj... Jak to jest urzędnicza.
Ale to od razu widać, że to dziewczyna budowała.
<laughs> No bez kitu, nie?
Dobra.
Jak ona sobie tutaj przemeblowanie, jak ona tutaj się przeprowadziła, kurde, z reala.
Ta. Pa, ale sztos. Ty, czekaj, weź. Pa, tu są nawet kwiatki, ty, w doniczce.
Ej, ładne.
Ale sztos, ty. Dobra, czekaj, weź, bo on mi pokazywał w ogóle przed odcinkiem tu, że mam jakieś wejście specjalne. Widzisz tu jakieś specjalne wejście?
Specjalne wejście?
No.
Specjalne wejście do jakiegoś dołu kuboida.
Ale
O Jezu, aż rozwaliłem niechcący.
jakiegoś dołu? To weź kompas, bierzesz sobie kompas, nie?
Ty, ale do lawy trafiłem przez ten kompas, ty.
Bez kitu. Nie, to jakieś cave'y, no chyba nie znajdziemy tego, bo to oni sobie ukryli to.
No.
Weź, nie wiem, byśmy musieli to jakoś...
Ale dobra, Zenciak, ile byś dał tej gildii? Bo dla mnie ona jest mega sztos.
No fajne są te takie pomieszczenia, te dekoracje, nie?
No, ale ogólnie zobacz, jaka zabezpieczona i tak dalej, trudno będzie ich przebić. Ja bym dał im takie 9 na 10.
No.
A ty?
Git, git, git. Good, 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 good.
Dobra, to do jakiej teraz gildii idziemy?
A ja bym poszedł do gildii BLSQ.
Dobra, G, A, T, P, B, L, S, Q. Dobra, jestem. Ty!
Gildia jest bardzo piękna. Generalnie piękne szkło.
Generalnie sztos. No, ty, ale klepałbym się tu, no. Tylko żebym zginął od razu.
A powiesz mi, jaki to jest kolor szkła, bo ja daltonista.
To? To jest chyba niebieski, nie? Tak mi się zdaje.
Ja to widzę różowy, no dobra, dobra.
Ej, no nie miałem ostatnio dziewczyny, mam prawo nie wiedzieć, jaki to kolor, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, co my tu mamy? A, tu stołniareczki. Ma 633, jestem tego pewien, to widać.
6-3.
No. No i coś.
No trudno to nie jest zdobyć.
Ej, ale ta gildia taka...
Ale sobie ładnie te skrzynki ułożyli pięknie, ej, bez kitu.
No, ale ci powiem, że ta gildia taka średnia. O, suba dostałem. Dzięki za subskrypcję. Nie wiem kto, bo się nie wyświetla, jak nagrywam odcinek, ale dzięki za subskrypcję. No.
Zenciak też chce suba.
Ej, dobra, ile byś dał tej gildii? Bo dla mnie to taka średnia, bym powiedział. W sensie, no, ode mnie też siódemeczka.
Siódemkę. A teraz oceń moją gildię, dobra?
Dobra, a jaką masz gildię?
Zenc, z N C.
Dobra, G, A, T, P, Zen. Pewnie z Game Moda.
Ja jej nie budowałem, ja jej nie budowałem, ja jej nie budowałem, tylko Ola ją budowała, także pozdrawiam. Sobie oceniam, no oceń.
Ty, byś mnie mógł zapoznać z tą Olą. Wow.
Ma 13 lat, to pedofilia.
A, o nie, to przepraszam, przepraszam. <laughs>
<laughs>
Ej, dobra, ale czekaj, to ja może w dół pójdę, bo góra to taka...
W dół pójdziesz, ta?
No.
Dobra, rozumiem, co chodzi. Boże, czemu ty coś takie podteksty?
Bo tutaj...
I dołu tutaj nie ma chyba.
Jak nie ma, ty? Ty, ja tu nic nie widzę, czekaj, pochodnie wezmę. Torch.
Góra jest tylko.
Ty.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Ja na dole, ale tu nic nie widzę, ci powiem szczerze.
<coughs> No bo tam nic nie ma.
Mówisz? Co to za gildia bez dołu? No to ja jej daję tu 1 na 10, ty.
Najlepsza gildia, o co ci chodzi?
Ja jej daję 1 na 10, a ty?
20 na 10. Nawet se to jest game moda, naprawię.
Dobra, czyli... Dobra, czyli trzeba podzielić na pół, co dał Zenciak i jeszcze raz na pół, czyli Zenciak dał 5 na 10. Ja tak samo. Dobra. To co?
A.
Dawaj jeszcze dwie gildie lecimy jakieś. Czekaj, weźmy...
Dobra, dobra.
Nie, napiszmy na czacie. Kto chce zostać
Uważaj, bo ktoś ci odpisze o tej godzinie, jak nagrywasz.
Jesteś pewien? Pa. Kto chce zostać oceniony? Pa. 15 osób. Teraz ktoś napisze.
<laughs>
Aha, dobra, no i patrz. Ktoś chce zostać ocenionym? Pa, nikt nie chce zostać ocenionym, miałeś rację, ty. I ja, pa, i co? G, A, T, P.
A i sorry, bo mi się pomyliły gildie, bo Zenc to nie jest moja gildia, moja to jest bomb.
A. <laughs>
<laughs>
To czekaj, pierw zobaczmy tutaj tą gildię, do której się już tepnąłem. Do bomb.
To jest moja gildia.
Czekaj, chodź zobacz tą bomb.
No bo to jest moja gildia, bo mi się pomyliło.
Co? Weź napisz coś na czacie. A.
Ale nie widać, ale se wpisz gracz Zenciak.
Ty, no widzę. <laughs> To nieźle, że pomyliłeś swoją gildię.
No dobra, o co ci chodzi?
I tutaj budowała ta Juleczka, tak?
Ola.
Boże, Ola. Ty, ale czemu...
Ta trzynastolatka, którą chcesz zgwałcić.
Nie, ja nie chcę 13-latek.
<laughs>
Ja się za trzynastki nie biorę jak ty. Ale choć w sumie twój wiek, nie? Twój wiek.
Ja mam 15 w tym roku.
W tym roku, no właśnie.
9 kwiecień, urodziny możecie mi złożyć? Z życzenia.
Nie, 9 kwietnia to jeszcze będzie okazja. Dobra, ty mi powiedz, jak ja mam zejść w dół, czy w tej gildii też nie masz dołu?
No. Tepnij się. Ratiwu, Raktiwu.
Dobra, czekaj, pochodnie ci tu postawiam, bo na shaderach to ja tu nic nie widzę w sumie.
A nawet mamy gracza tutaj, Myry Król, bardzo dobra osoba, wysłał donata, więc jest tutaj.
Ile? Ile? Przyznaj się, ile zarobiłeś?
Nie, ale z czego?
No, z tego donata.
No nie wiem, z dwie dychy.
O kurde, ty, to tyle, co mi dajesz za odcinek.
Albo dychę. Ta, ja tobie bym płacił.
No, a nie płacisz?
To ty... Nie.
No jak nie, ja pamiętam, co mi wczoraj mówiłeś.
Jeszcze nie.
Oszukałeś mnie, tak?
Zaciąłem się w tobie.
Ty, ja też, weź.
Zatrzymałem się.
Weź tam przejdź, czekaj, hop.
<laughs> Nie. Ja tu zostaję. Mi jest ciepło.
Pa, frajerze, i co teraz?
Frajerze, bana byś...
No i co? Co się kozaczysz, co? Tak się kozaczysz, tak?
Korzacy. Dobra, dobra, ja idę.
Aha, aha.
Elo, siema.
Aha, dobra.
Siema, siema.
Aha, aha.
Wróciłem.
No i co? I weź mi daj unbana może, co? Unbal ala? Ja nie mam unbana ala. Jestem na serwerze.
Ratiwu.
TP Zenciak.
Czy jesteś gotowy, żeby zacząć najlepszą gildię?
Jestem gotowy.
To się tepnij. Szybko.
Dobra, TP Zenciak. Cudu!
Najlepsza.
<laughs> Jak to jest ty? To jest tylko... Kółko, to jest w ogóle jajko?
<laughs> Oj.
A, jest tu coś, ty.
Lag serwera.
Czy ty ssetowałeś najlepszą gildię na serwerze?
Nie. Tylko wodę usunąłem.
A, mówisz? Bawisz się...
No bo tutaj nic nie ma innego, patrz, chciałem przeszukać teren, rozumiesz, o co chodzi.
A, czaję, czaję, ty, ale naprawdę tu nic nie ma. I co, to jest gildia cała?
No. Ta. O co ci chodzi, piękna.
No najlepsza, ty, ile dajesz? Ja 10 na 10.
<laughs>
W ogóle jaki to jest tak gildii?
KSK chyba. No, KSK.
G, A, T, P, P.
Dobra, także dzięki za odcinek, fajnie, że byliście, zostawcie łapeczkę w górę, wejdźcie na mój kanał.
Zostawcie tutaj łapeczkę w górkę, napiszcie jakiś fajny komentarz, to przypnę wam serduszko, jak będzie fajny. No, dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
Teba!
Elo!